Dziś widoczek z hotelu troszkę miejski, ale fajnie to jest dosyć. Wszystko takie klimatyczne ma, drewniane budynki troszkę takie właśnie. Cały czas mi się to kojarzy z Zakopanem, <laughs> tylko w wersji tej azjatyckiej. Takie domeczki fajne, tu gdzie mieszkam. Na chwilowo, tymczasowo sam zobaczymy, jak to się rozwinie dalej. Bo Szymon jest, został w szpitalu. Jadę na razie sam zwiedzać. Korzystając, że mam motorek, mogę robić, się zatrzymać gdzie chcę, zrobić jakiś filmik. A to bardzo ładne miejsce. Już za miastem, w mieście jest tego pełno, ale to będę po tym, po wodospadzie oglądał. Co to jest? Jakieś owoce. Chyba znaty. A tu piękne te świątynie, to już są bardzo ładne. Dużo tych zdobień. O, tam kolejna, nawet nie widziałem jej wcześniej. Wow. Jakie węże. Uciąć wam łeb, łby orochi wy złe. <laughs> To jeszcze wesele jest. O, ktoś tam, pan młody chyba. Przy okazji. Rodzina pani młodej. Ja tam sobie podejdę, zostawię ten motor. Synuś idzie w nową drogę. Drogę szczęścia, pomyślności. Gdzie jest panna młoda? Na razie wszyscy robią zdjęcie z synusiem. Gdzie panienka? Może w domu. Tu przyjeż-, przyjechał. Pod dom po panią pewnie. Pani się skrywa, może wyjdzie zaraz. No, jaką ma pałę. Jak nasi wodzireje.
Zaraz podniesie i muzyczka zagra. Może nie, tu mają inne muzyczki. Dobra, ja się zbieram dalej. Nie będę psuł ceremonii. Piękna woda. Kolor. To jest ogólnie wodospadownia. Wodospadownia, bo to jest bardzo dużo wodospadów. O, widzicie? Zobaczycie. Wszędzie są wodospady. To jest miejsce, gdzie można się kąpać. Bo tam wyżej jest... Zaraz pójdę, to zobaczymy. To jest takie publiczne miejsce, a tam już będzie tylko nie, nietykalne. Tam dalej. Fajnie. Na razie ładnie. Uwaga, niebezpieczne wideo. Może wypalić oczy. Patrzcie się, co tutaj jest. Takie cudo natury. O, jak leci woda pięknie. O, gościu pływa. Tak, pięknie. Wszędzie wodospady. Ładny basen. Ładna, ładne ściany. Otoczenie. Jak rybki pływają pięknie. A no jakiś worek jest. Chyba z ryżem. A nie, bo by wyrósł z niego ryż. A tu piękne znowu wodospady. Dzisiaj nie zaskoczę niczym innym. Nie no, są jeszcze świątynie później. Ale tu w tym miejscu są tylko wodospady. I drzewa. No. Za mną, zobaczcie, wodospad wodospadów. Top wodospad w tym miejscu. Cudownie. Czy wy to widzicie dobrze? O, zwariować, nie, nie wolno wariować, trzeba do przodu. <laughs> Polacy.
Die Kanila mal ein paar Panorama vom, vom Baum, ne?
Pięknie, a tam u góry jeszcze, tam daleko jeszcze leci woda. Pięknie. Cudownie. Jeszcze muszę kamienia wyciągnąć. Obiecanego kamienia w tym miejscu. Kamyk Agnieszki. Nie wiem skąd dokładnie, ale znaleziony z podkładu kolejowego, a skąd się wziął na podkładzie, to nie wiem. Wymalowany przez nią ładnie, specjalnie na okazję. Tu jest kwiat, który jest tutaj symboliczny w tym regionie. I to ma wszystko pasować, świątynia, to do tego miejsca. Pozdrowienia, Aga. Kamyka tu zostawię twojego. Porównajmy. Pięknie. Na pewno ktoś tu go weźmie, bo to dużo ludzi. O. To jakby ktoś był ciekawy, jak jest wodospad z góry. Ale tam można podejść bliżej, może. Na te dechy, chociaż to jest danger. A tu jest w ogóle... Z tej strony wyłazi ta woda. Tam dalej, z krzaków. Piękne miejsce. Nie ma co. Idę zobaczyć do tego tutaj, na te dechy. I jeszcze bliżej, i jeszcze bliżej. I zaraz tam wejść. O. Jeszcze tam wyciągnąć rękę. Mm. Najlepiej skoczyć jeszcze. A tam podeścić jeszcze, może coś tam będzie widać. Widać tutaj, nie zgadniecie, wodospad. Kto by się domyślił. Wszędzie woda. A ja dalej się jeszcze nie wysikałem. Tak mnie z wrażenia powstrzymało. Mimo tego szumu. Coś tam dalej jest. Drzewo leży. Człowiek przyjedzie jak Japończyk. Wszystko zrobić, film. O, pięknie.
Łusia. Widoczkiem dżunglowym. Zdrówko. Będę cię jadł. Mm. Rybusia. Mm. I świątynia kolejna. Ku czci słonia. Święte słonie. Robią coś tu panowie do jedzenia. Słonie, ale tutaj nie tylko są ceramiczne słoniki, bo są i prawdziwe. O, o, zamknięty. Biedny słonik w łańcuchach. O kurde. Coś to... O. Zamknęli was, biedaki. Synuś ma grubą imprezę. Nie wiem, ile tutaj gości jest na tym weselu, ale z pięćset co najmniej. Mega wesele. Spoko. A tam pani młodą widzę. A nie, to jakieś tylko robią zdjęcie.